Jestem Czarnogórcem. Jakby ktoś powiedział pięć lat temu, że będę w teatrze, na sztuce, w języku polskim, to <laughs> powiedziałbym, że jest szalony. Ostatni raz byłem w teatrze dwanaście lat temu w Podgoricy, a zwykle wybieram kino, ale dzisiaj czas to zmienić. Idziemy.
Wybraliśmy spektakl Berek, czyli Upiór w moherze w teatrze Scena Relaks. Pokazują życie dwóch sąsiadów w bloku komunistycznym, pomiędzy którymi są bardzo cienkie ściany. Hech, nic się nie da ukryć. Generalnie chodziło o konflikt międzypokoleniowy i tolerancję. Zrozumiałem powiedzmy osiemdziesiąt procent i nauczyłem się nowych słów jak lafirinda czy zboczeniec. Aktorka Ewa Kasprzyk jest niesamowita i chętnie zobaczę coś z nią jeszcze. Humor był podobny do naszego, ale dalej brakuje mi wiedzy o kulturze polskiej, żeby zrozumieć wszystkie nawiązania.
I moi drodzy, było fajnie i znowu pójdę do teatru. Chyba.